Wspólnota Betlejem świętuje od czternastego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku jubileusz dwudziestopięciolecia. To pomysłowo wymyślone roczne świętowanie zbliża się do końca. Zostanie zamknięte uroczystościami w niedzielę trzynastego lutego. Wspólnota Betlejem powstała z określonym zamysłem. Przedstawia ów szlachetny zamysł ksiądz Mirosław Tosza, związany ze wspólnotą od jej zarania.
Najpierw była, była taka, taka, można powiedzieć, faza idei, czyli w grupie ludzi, przyjaciół ze, ze wspólnot Wiary i Światła było takie pragnienie tworzenia wspólnoty życia razem z ubogimi. Było na ten temat dużo rozmów, koncepcji. Natomiast no, finalnie zaczęliśmy wcielać w życie te zamysły wtedy, kiedy w dziewięćdziesiątym szóstym roku ksiądz proboszcz Józef Lenda zapytał, czy no, nie mamy pomysłu na starą opuszczoną szkołę, ósemkę, którą miasto przekazało na działalność charytatywną. Więc takie były, były początki. I oczywiście nie mieliśmy jakiegoś szczegółowego planu na to, jak to życie wspólne będzie wyglądać. To, co wiedzieliśmy od początku, to, że chcemy ten dom tworzyć razem z osobami ubogimi. Czyli to nie, nie będzie tak wyglądać, że najpierw go wyremontujemy pod igły, a później zaprosimy ludzi ubogich do mieszkania. Tylko od samego początku ten dom, jeśli ma być ich domem, no to musi być też tworzony przez nich. Więc no pierwotnie ja tu zamieszkałem z dwoma bezdomnymi braćmi, z Andrzejem i Ryśkiem, których jeszcze znałem z pierwszej parafii. No i później dołączały się kolejne osoby, dom się rozbudowywał, remontował, więc kiedy wyremontowaliśmy kolejne pomieszczenia, wprowadzały się nowe i tak, no tak, tak to się roz, rozkręcało.
Praca z bezdomnymi, biednymi i potrzebującymi uczy olbrzymiej empatii i zrozumienia. To wspólne z nimi życie wiele księdza Toszę nauczyło.
Bezdomnych znałem pewnie tak samo, jak, jak, jak zna każdy przeciętny Polak, który gdzieś spotyka, widzi. No bardziej byłem zaangażowany w ruch, który, który służył ludziom z upośledzeniem umysłowym, więc to środowisko znałem dużo lepiej, bezdomnych mniej. I no, musieliśmy się nawzajem uczyć. Na pewno taka podstawowa nauka, tak jak patrząc z perspektywy tego ćwierćwiecza, to jest taka, że osoby bezdomne to nie są tylko te osoby, którym trzeba coś dać, żeby mogły normalnie funkcjonować, ale są to osoby, które no, mają też w sobie dużo darów, talentów i takiego też pragnienia dzielenia się. Więc no, największa taka sztuka w byciu z ubogimi to jest uważne wysłuchanie tego, czego naprawdę potrzebują, a oprócz rzeczy, mieszkania, pieniędzy, no, potrzebują jakiegoś sensu w życiu, miłości, przyjaciół, no i też kogoś, komu to swoje życie mogą ofiarować. Więc y, jesteśmy wszyscy powołani do wzajemności. To papież Franciszek bardzo na to kładzie nacisk, żebyśmy nie traktowali biednych tylko jako przedmiot naszej działalności charytatywnej, bo to są nasi bracia i siostry, którzy chcą coś istotnego wnieść do wspólnoty, a, a My, my jakby sercem chrześcijaństwa jest wzajemność, czyli, czyli to, co Jezus powiedział, miłujcie się wzajemnie, jak ja was umiłowałem. Czy tu chodzi ten ruch w dwie strony.
Losy każdego z mieszkańców wspólnoty biegły innymi torami. Niektórzy wspólnotę opuścili, nie sprostali oczywistym jej regułom.
Ponad tysiąc osób przez ten dom się przewinęło w ciągu dwudziestu pięciu lat, więc dość sporo. Niektórzy byli bardzo krótko, niektórzy mieszkają po dziś dzień, bo Andrzej, Kazek, oni mieszkają tutaj prawie już jeden siedemnaście, drugi osiemnaście lat. No a los mieszkańców bardzo różny. No, bywało tak, że niektórzy wracali do starego życia, wracali na ulicę, zaczynali pić. No niestety im się jakoś w tym życiu nie powiodło, wrócili do starych nawyków. No, część osób to życie sobie uporządkowała. Wielkim problemem z ludźmi bezdomnymi, o czym się nie mówi, że, że ci ludzie często no, nie mają możliwości powrotu do domu. To nie jest tylko tak, tak, że oni jak sobie uporządkują swoje sprawy, to będą mogli wrócić, bo nawet jak sobie te sprawy poporządkują, niekiedy nie mają gdzie wracać i później jest ten dylemat, gdzie mieszkać, z kim żyć.
Jubileuszowy rok przebiegał pod znakiem wspólnego świętowania. Jak to we wspólnocie bywa, działo się ciekawie, a gości i przyjaciół pojawiało się mnóstwo.
No, tych wydarzeń było trochę w roku jubileuszowym. Może nie świętowaliśmy zbyt hucznie, nie było zbyt wielu imprez, to też z racji tego, że mam no, sporo tych ograniczeń związanych z kowidem, więc było rok temu to uroczyste rozpoczęcie. Na pewno dla nas takim, takim ważnym momentem był, był koncert podsumowujący rok też w M D K u nas w Jaworznie, gdzie, gdzie gościliśmy Mumię, mogliśmy wspólnie kolędować. Też to, to był taki piękny czas, gdzie mogliśmy też zaprosić przyjaciół, znajomych, sponsorów, też im podziękować, więc to, no, to było ważne wydarzenie dla nas. Bo dla mnie osobiście jakby naj, naj, najpiękniejszym czasem był, był czas Bożego Narodzenia, świętowania z ludźmi, czas żywej szopki. No, gościliśmy tutaj w tym okresie do Trzech Króli kilka tysięcy ludzi, nie tylko z Jaworzna, ale tutaj ze Śląska, z Zagłębia, wiele osób przyjeżdżało. No i to jest najpiękniejszy czas, który może nie polega na tym, że organizujemy jakieś spektakularne imprezy, ale właśnie na, na czas, czas spotkań, rozmów, no, gdzie możemy, możemy też wspólnie oglądać dom. To jest też dobry czas dla mieszkańców, którzy też służą tym, tym przyjezdnym osobom. Staszek na przykład tutaj dyżurował przy, przy osiołku i wszystkie chętne dzieci, które miały ochotę, to mogły sobie usiąść na, na osiołku. Okazuje się, że to była wielka atrakcja dla wielu z nich, dla nie, niektórzy to pierwszy raz w życiu takie przeżycie mieli, czy, czy też wszystkie owce mieliśmy w zagrodzie, pod dachem, tam gdzie mieszkały kiedyś wielbłądy i to była też wielka atrakcja, że dzieci sobie mogły wejść do tych owiec, no te owce pogłaskać, pobyć z nim blisko. Też dla wielu z nich mieliśmy właśnie takie, takie, takie reakcje, że dla nich pierwszy raz w życiu w ogóle była taka okazja i ta, ta radość, jaka, jaką to dzieciom sprawia, a też przy tej okazji, okazja, a przy tej okazji też szansa na rozmowę ze starszymi, z rodzicami, z rodzeństwem. To był, myślę, że bardzo dobry czas.
W planach wspólnoty wiele zaskakujących pomysłów. W nieodległym czasie zamknięte zostaną dwa projekty, nad którymi trwają już prace. To Świetlica Gaudiego i Dom Gości.
No, w najbliższych planach na pewno jesteśmy jakoś tak skupieni na, na, ty, na tych materialnych wyzwaniach, bo oprócz tego domu, który mamy, no cały czas remontujemy dwa domy, czyli, czyli dom, w którym, ten dom hunderwasserowy, dom gości, w którym będzie kawiarnia, prosta historia, będzie część mieszkalna, no i też ostatnio po różnych dyskusjach doszliśmy do wniosku, że jednak część tego domu, jedno z pięter będzie przeznaczone na tworzenie w nim Muzeum Hunderwassera. Gościliśmy tutaj panią dyrektor naszego Śląskiego Muzeum z Katowic. No będziemy też starali się z nimi współpracować, żeby nam pomogli od takiej właśnie technicznej strony, mają doświadczenie muzealne, jak na niewielkiej powierzchni, w sumie około stu metrów, zrobić atrakcyjne, atrakcyjne muzeum, tak żeby ludzie przyjeżdżając tutaj, ja spodziewam się, że ludzie będą przyjeżdżać, kiedy powstanie ten piękny, kolorowy dom, no to żeby mogli się jakby z tą postacią i z jego myślą, dziełami zapoznać. Więc to, to jest na nas duże wyzwanie, no, cały ten remont. No i drugi budynek, który, który dzierżawimy tutaj na ulicy Dąbrowskiej, gdzie w, w, w suterenach będzie pracownia rękodzieła, pracownia mozaiki i magazyny. Na pierwszym piętrze duża, duża sala spotkań, też z całym zapleczem kuchennym, gdzie no oprócz naszej działalności, tej, którą prowadzimy, będziemy też mogli tę salę wynajmować na różnego rodzaju imprezy, pierwsze komunie, jubileusze, małe wesela, no tak żeby też ta sala zarabiała jakby na siebie i na te cele, które my sobie wyznaczamy w pracy tutaj z, z naszym środowiskiem, też z osobami ubogimi, żeby, żeby ona mogła to, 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 tę działalność wspierać. Więc na pewno dla nas to, to bardzo duże obciążenie i materialne, i fizyczne. No, prawie wszyscy mieszkańcy są te, też zaangażowani w remonty tych, tych domów. No, więc to są dla nas takie wyzwania w, te, w, te, w tej warstwie materialnej. I oczywiście też cały czas się zastanawiamy, co dalej po jubileuszu. No, mamy takie poczucie, że jesteśmy powołani do tego, żeby się dzielić jakby z jak największą liczbą ludzi na, naszym doświadczeniem, tymi naszymi odkryciami.
Wszyscy bezdomni, na drodze których pojawił się ksiądz Tosza, wielu mu zawdzięczają. Dzięki wspólnocie ich życie nabrało sensu i zupełnie innego wymiaru.
Dla mnie wspólnota to drugie życie tak naprawdę, szczerze mówiąc. Bo to pierwsze to, to miałem i szczęśliwe, i później trochę takie pogmatwane. Znalazłem u księdza przystanek swój. I to jest najważniejsze. A ksiądz jest tak operatywny, że umie ludziom zorganizować czas. I mam tu swoje pasje.
Uroczystości zamknięcia roku jubileuszowego już w najbliższą niedzielę. Wspólnota zaprasza do radosnego świętowania.
Serdecznie Państwa zapraszamy na świętowanie razem z nami zakończenia jubileuszu dwudziestopięciolecia Betlejem. W najbliższą niedzielę, trzynastego lutego, o godzinie jedenastej i o godzinie piętnastej będą tutaj odprawiane msze święte, a po nich będzie świętowanie, okazja do spotkania się, wypicia dobrej kawy, zjedzenia kawałka dobrego ciasta. Będą też drobne niespodzianki, więc jeśli ktoś chce w taki sposób przeżyć z nami ten ważny dla nas dzień, no to serdecznie zapraszamy.